Na dzisiejszym spotkaniu spróbujemy zrobić aniołka. Będzie on trochę recyklingowy, zobaczcie, z butelki, może być po soku, może być po wodzie, zdejmujemy naklejkę i mamy gotowy jakby stelaż do naszego aniołka. Zajmiemy się najpierw środkiem. Wrzucimy tu różne rzeczy, żeby on nie był taki prześwitujący. Co możemy wrzucić? Możemy wrzucić kawałki bibuły, to co macie po prostu pod ręką. Wtedy, jak wrzucimy bibułkę, no to wiadomo, że ten środek, ta sukienka jego, bo to będzie taka jego suknia, zacznie się nam robić biała. Jeszcze więcej wrzucę. Możemy wrzucić. O, jeszcze tutaj wrzucę ten kawałek, który mi tutaj został. Można go pociąć, można puścić właśnie tak jak ja tu paskami. Jak sobie życzycie. O, i mamy dół sukieneczki. Teraz spróbujemy zrobić głowę. Też nam będzie potrzebna bibuła. Taki troszeczkę grubszy kawałek. Tniemy. Jeżeli butelka jest duża, no to głowa musi być większa. Jeżeli butelkę będziecie mieli, to główka może być mniejsza. I teraz rozwijamy tą bibułkę. Ucinamy mniej więcej prostokąt, taki bardziej zbliżony do kwadratu. W środku możemy wypełnić, jeżeli macie watę, to można włożyć watkę. A jeżeli nie macie watkę, nic watki nic nie szkodzi. Można zrobić kulkę z bibuły, zawinąć w następną. Sprawdzić czy staczą O, malutka, trzeba jeszcze więcej. Czyli znowu wyodcinamy kawałek, zawijamy, robimy kolejną kulkę. Teraz już głowa jest większa, jeszcze wezmę kawałek, tak wniesiemy nie za mocno, o teraz myślę, że już starczy. To będzie nasza głowa, można posmarować, dobrze się tu sprawdzi klej magik, brzeg naszego, naszej butelki. I troszeczkę tutaj ten fragment, który będziemy przyklejać. I spróbujemy umocować na naszej butelce. Jest. To będzie główka naszego aniołka. Główka aniołka się powoli przykleja. Teraz wypadało, żeby aniołek miał oczka. Yy, można zrobić z koralików, można je namalować farbą, jak sobie życzycie. Ja mam Dwa takie ciemniejsze koraliczki. Magikiem spróbuję je o, przykleić. Buśkę można zrobić też z koralika, a można wyciąć z jakiegoś papieru i też ją przykleić. Jeszcze aniołkowi wypadałoby zrobić włoski. Włoski możemy zrobić z folii aluminiowej, możecie zrobić z bibułki, możecie zrobić nawet z białej kartki, jak tylko chcecie. Ja spróbuję z bibułki, bo ona jest taka dość bardzo poddająca się. No. I mogę przykleić. Tu będą z tyłu włoski. Na razie to będzie ten dół włoskowy. I zaraz zrobimy jeszcze grzyweczkę. Czyli przyklejam dół. I teraz jeszcze zrobimy tutaj na górze łaski. Fajnie też wychodzą z papieru zwykłego, ale Wam pokażę. I przyklejam sobie. Fajnie też wyglądają ze zwykłego papieru. Jeżeli macie zwykły papier i go ponacinacie, można później poprzez pociągnięcie nożyczkami pozwijać te końcóweczki, bo ten papier, zobaczcie, on się będzie nam w takie loczki układał. I też można, będzie, można by było nim przykleić, zrobić taką fryzurkę. No ja już zrobiłam z bibułki, to nie będzie. Aniołek ma auronkę. Fajna do tego jest folia aluminiowa. Bo da się ją bardzo fajnie modelować. Czyli zgniatam, robię taki drucik. Zawijam. I przyklejam tutaj nad głowkę też za pomocą tego magika. Zobaczę go z przodu, bo wy go widzicie, ja nie. Dobrze, jest aurorka. No i oczywiście ma skrzydła. Skrzydła zrobię mu białe. Składam kartkę na pół po to, żeby od razu były jednocześnie dwa skrzydła. I możecie sobie ołóweczkiem je naszkicować, takie jakie chcecie, ich kształt. Ja od razu wytnę. Mogą być większe, mogą być mniejsze, od Was zależy jak, jakiej wielkości one będą. Przyklejam skrzydełka. pozwolicie, że go na chwilę położę, żeby te skrzydełka lepiej się jeszcze dokleiły i można jeszcze ozdobić dół naszej sukienki. Można to zrobić za pomocą folii, można zrobić za pomocą jakiegoś na przykład papieru, to jest zwykły papier pakowy. Można uciąć pasek, posmarować dół butelki i ten pasek przykleić, obkleić nim Butelkę. O. Jeżeli chcecie, można też zrobić aniołkowi rączki. Można mu zrobić rączki. Też przykleić. Także tu już inwencja wasza ozdabianie, dopełnianie różnymi elementami zależy od was tylko i wyłącznie. Aha, trzeba no niestety trzeba trochę potrzymać. No i może na przykład mieć jeszcze ten aniołek trzymać w rączce jakiś dzwoneczek. Może być biały, może być srebrny, jak sobie życzycie. Można poprzykleić różne koraliczki. To już od Was zależy. Ciekawa jestem, jakie będą Wasze aniołki. Wstawiajcie w komentarzach. Do zobaczenia.